Opowiem Wam na gorąco historię jednego wykroczenia polegającego na jeździe wzdłuż po chodniku. Widzieliście już całą sytuację u mnie na kanale, na filmach z bazarku i to wyglądało w następujący sposób. Co?
Panu to pozwolenie? Ma panu to pozwolenie?
Nie słyszę. Nie.
Dlaczego?
Co dlaczego?
Dlaczego mnie nagrywa?
No filmuję, jak pan łamie przepisy, za to jest półtora tysiąca za jazdę po chodniku.
A, a, a co pana? A co, a co, a, a co pan to obchodzi?
No nie, no taksy.
Za, za chwileczkę ja wyjdę i pan tu wyrwie po łapie.
Gówno prawda.
Ten, ten, ten ktoś, ten coś, prawda? Nie prowokuje nas, że stoją, ty mnie nie przyjrzy.
Przy mnie pan nie może, proszę pana, wyjechać. Popełnia pan wykroczenie.
Jakie konsekwencje poniósł kierujący tym pojazdem? Proszę bardzo, oto pouczenie za jazdę wzdłuż po chodniku pod znanym już wszystkim bazarkiem. Powiecie, no dobra, ale jeszcze tam były groźby karalne, jakieś rękoczyny.
Proszę się,
Proszę się do mnie, proszę się do mnie nie zbliżać.
Panowie jesteście świadkiem. Przyjdę i napierdolę w ryj, to rozumiesz, tak ci, po prostu tak.
Prokuratura powinna się tym zająć. Otóż nie. Proszę bardzo, oto odmowa wszczęcia postępowania, jeżeli chodzi o groźby karalne. Oczywiście poszły już zażalenia na taką decyzję i zostaje nam jeszcze ewentualnie egzekwowanie tego niszczenia zieleni, kiedy oplarz wyjeżdżał w poprzek przez trawnik. Spróbujemy od tej strony. No ale jak widać, jest ogólne przyzwolenie na jazdę po chodniku, na różne inne tego typu zachowania. Kierowcy, trzymajcie się cieplutko, bo możecie naprawdę robić co chcecie.